Papież Franciszek to postać, która wzbudza wiele emocji. Jest to człowiek, który w znaczący sposób podzielił wiernych na jedną i drugą stronę. Jedna ze stron uważa, że taki podział jest nieunikniony, gdyż Franciszek burzy pewne stare struktury i zmienia Kościół na lepsze. Druga strona jednak uważa, że papież po prostu wyniszcza Kościół i wręcz go przemienia w coś innego, jednak nie idzie w dobrą stronę, a raczej w stronę antychrysta. Biblia często wspomina o antychryście. W Piśmie Świętym jest trochę tych opisów. Jedne mówią więcej, inne mniej. Niektóre naprawdę wręcz niepokoją. Dziś przedstawimy Wam kilka cytatów z Biblii na temat antychrysta. Jeden z nich dotyczy nawet papieża. Zresztą sami posłuchajcie tych niepokojących cytatów. To te cechy opisują antychrysta. Już jest ostatnia godzina i tak jak słyszeliście, antychryst nadchodzi, bo to teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. Któż zaś jest kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem? Ten właśnie jest antychrystem, który nie uznaje Ojca i Syna. Ten cytat jasno ujawnia, że antychryst nie będzie tylko jeden, ale będzie ich wielu. I to pojawienie się tych wielu antychrystów zapowie koniec świata. Ale to nie wszystko, bo według Biblii będzie jeden ostateczny antychryst i to on będzie najgorszym ze wszystkich antychrystów. Biblia opisuje kilka istot, które będą szokować i doprowadzą do końca. Szatan stworzy na ziemi trójcę podobną jak Bóg. Jednak jego trójca będzie tą nieświętą. Szatan chce naśladować Boga i dlatego tworzy swoją własną trójcę. W tej trójcy będzie smok, bestia i druga bestia, zwana fałszywym prorokiem. Teolodzy różnie interpretują te istoty. Uważają, że antychrystem będzie albo pierwsza bestia, albo ta druga bestia, opisywana też jako fałszywy prorok. Pierwszą bestię Biblia opisuje tak. I ujrzałem bestię wychodzącą z morza, mającą 10 rogów i 7 głów, a na rogach jej 10 diademów, a na jej głowach imiona bluźniercze. Bestia, którą widziałem, podobna była do pantery, łapy jej jakby niedźwiedzia, paszcza jej jakby paszcza lwa, a smok dał jej swą moc, swój tron i wielką władzę. I ujrzałem jedną z jej głów jakby bez życia, ale nagle zyskała ona życie, a cała ziemia w podziwie powiodła wzrokiem za bestią. I pokłon oddali smokowi, bo władzę dał bestii. I bestii pokłon oddali, mówiąc, któż jest podobny do bestii i któż potrafi rozpocząć z nią walkę.
A dano jej usta mówiące wielkie rzeczy i bluźnierstwa, i dano jej możliwość przetrwania 42 miesięcy. Zatem otworzyła swe usta dla bluźnierstw przeciwko Bogu, by bluźnić Jego imieniu i Jego przybytkowi i mieszkańcom nieba. Potem dano jej wszcząć walkę ze świętymi i zwyciężyć ich. I dano jej władzę nad każdym ludem, językiem i narodem. Wszyscy mieszkańcy ziemi będą oddawać pokłon władcy. Każdy, którego imię nie jest zapisane od założenia świata w księdze życia zgładzonego baranka. Jeśli kto ma uszy, niechaj posłyszy. Tu jest właśnie wspomniane o tym, jak szatan naśladuje Boga. Podobnie jak Jezus, jedna z głów bestii doznaje ostatecznego ataku i traci życie. Jednak jego ostateczne zranienie nagle znika i powstaje do życia tak jak Jezus. Co więcej, jest wspomniane, że przez 42 miesiące ta bestia będzie niszczyła chrześcijan i wprowadzała zło na ziemi, ale to ograniczony czas. I teraz opis drugiej bestii, nazywanej też fałszywym prorokiem. Czy to ona jest antychrystem? Być może, tym bardziej, że jest wspomniane, że ma dwa rogi jak baranek. A baranek to w końcu symbol Jezusa, a antychryst to istota, która chce naśladować Jezusa, być trochę jak On, choć chce doprowadzić do świata zła, nie dobra. Oto opis tej bestii z Biblii. Test najdroższych pączków z Biedronki, Lidla i Żabki. Link do filmiku na ten temat w opisie. Potem ujrzałem inną bestię wychodzącą z ziemi. Miała dwa rogi podobne do rogów baranka, a mówiła jak smok. I całą władzę pierwszej bestii przed nią wykonuje i sprawia, że ziemia i mieszkańcy oddają pokłon pierwszej bestii, która została uleczona, i czyni wielkie znaki, tak iż nawet każe ogniowi zstępować z nieba na ziemię na oczach ludzi i zwodzi mieszkańców ziemi znakami, które jej dano uczynić przed bestią, mówiąc mieszkańcom ziemi, by wykonali obraz bestii, która otrzymała atak mieczem, a ożyła. I dano jej, by duchem obdarzyła obraz bestii, tak iż nawet przemówił obraz bestii, i by sprawiła, że wszyscy zostaną zgładzeni, którzy nie oddadzą pokłonu obrazowi bestii. I sprawia, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolni otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło, i że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby jej imienia. Tu jest potrzebna mądrość. Kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy. Liczba to bowiem człowieka, a liczba jej 666. W tym fragmencie mamy też wspomniane o tym, jak szatan naśladuje Boga. Jest tu wspomniane, że bestia otrzymała atak mieczem, a ożyła. Podobnie jak Jezus, który otrzymał ostateczny atak, ale jednak wrócił do życia. I ostatni cytat, który być może odnosi się do któregoś z papieży. Sami posłuchajcie.
Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia, przeciwnik, który wynosi się ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci, a nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. Test najdroższych pączków z Biedronki, Lidla i Żabki. Link do filmiku na ten temat w opisie.